Czy jego mamy. Chodzi mi o to, że nie mam szacunku do Marconia i tyle mnie to obchodzi, stary.
Nie masz szacunku do Marconia, tak?
Nie, nie mam.
Nie mam, ja, ja kurwa, masz w ogóle, czemu, ale komu wierzysz do tyłu w ogóle? Czemu wierzysz w partyzanta w ogóle ludziom?
Bo to jest, bo to jest śmieć, jebać go i będę mu wjeżdżał. I będę, i będę, ale ja, ale temu, poczekaj, ja temu człowiekowi, jeżeli będę mógł, to w tył głowy będę go napierdalał, kopał po kolanach i sram na niego i tyle. I to jest moja sprawa.
Dobra, tak ja ciebie wiadę od partyzanta? Będziesz chciał, tak?
Z czego ty wie, we mnie wiedziesz?
Partyzanta, od tyłu ci jadę.
No to wiedz.
Dobra, no to się obróciłem. Nie no kurwa, no to okej, okej. To patrz na siebie, patrz na siebie po prostu. Patrz na siebie.
Okej, okej. Ja patrzę na siebie.
Teraz nie
Ale ja patrzę na siebie i sram, sram, no i co? No i no nie, poczekaj. No i co? No i co? Nie ruszyło mnie to.
No, bo ci tutaj mam liścia.
Nie, bo liścia?
Mikrofon.
Nie, to ja ci powiem dlaczego. Bo jesteś zwykłą dziwką, kurwa. Rozmawiasz ze mną normalnie, ja mam sprawę z kimś, a ty wielki pan, kurwa.
Bo kurwa wiesz od partyzanta ludzi, nie robisz takich rzeczy, kurwa.
Dobra, Posłuchaj. Jeżeli...
W ogóle? O, czy to miłość?
Nie, to była jednorazówka moja. Daj buzi.
A?
Nie, nie. Ja tak nie robię normalnie.
Ja też nie. To wiesz, gra aktorska.
A, to możemy teraz zagrać, że się przeliżemy.
O kurwa.
Gramy?
Ja się boję ósemek.
Ona się boi ośmiolatków.
<laughs> Tazy walczył z dwunastolatkiem i go poskładał, więc ja się boję ośmiolatków.
Dobry debil, co?
Dobra, kochani, tutaj musi być oficjalne przekazanie.
Mój plecak i ten głośnik. I tamten telefon.
Mhm.
Dobra, widzowie, chwila.
Rozjebałbym cię!
Ty skup się na jakichś tam tazach, podpaskach i innych kurwa. Do graczy nie startuj. Skup się gdzieś tam na podłożu.
Ty jesteś kurwa gracz podróbo jebana.
No zdziwiłbyś się.
Jesteś turecki Ferrari.
Ale zdziwiłbyś się. Wolę być tureckim Ferrari niż jakiś Marconie.
Wiesz, kiedy bym się kurwa zdziwił, jakbyś kurwa po dwóch ciosach nie powiedział ała, boli mnie cipa, już nie chcę walczyć, a kurwa i to z Marcinem jebanym najma... Kurwa, jak można? Filip Zabielski jest kurwa mega inteligentny akurat.
Ale o czym ja mam z tobą rozmawiać? Spójrz na siebie, ty się przebierasz za Marconia kurwa jakiegoś. To kim ty jest? To ja wolę być stary, ja wolę być jakąś podróbką, wolę być kurwa kimkolwiek.
Turecki.
Ale wolę, ale wolę być kimkolwiek niż jakimś upośledzonym Marconiem. I pasut, pasut, pasut.
Sam jesteś kurwa Wypierdalaj, odejdź, odejdź, wypierdalaj.
Ale to ty wypierdalaj. Ale to ty mnie stary.
Bo ci zajebie. Odejdź.
Ja, o spokojnie. Ja tam
No to na chuj podchodzisz, kurwa.
Zdjęcie Dosi dzisiaj, teraz, przed chwilą.
To jest Dosia z Tazym przecież przytuleni. A to nie jest z tego streama ich wspólnego, czy...
A pokaż, jak jest ubrana. Nie, chyba nie.
To oni...
Oni piszą oby syn.
No to oby syn!
E, nie wiem, gdzie ona jest, widzowie, spierdoliła gdzieś.
Cześć! Czemu nie jesteś u Tazego młoda? Bo powiedział, że Robert będzie się kleił do niego jak jego dziewczyny i powiedział, że robi loda za darmo. Dlatego nie jestem u Tazego.
Jebać go. Dobra, do kogo jeszcze dzwonić? A.
Co to za ziomal?
Przecież to jest Wercia, którą znałeś.
To jest Wercia?
Tak, chciałbyśmy z tym, z Pawłem Snarskim przecież.
Bez szczegółów.
<laughs> A, okej, dobra.
<laughs> Dobra, to buźki.
A coś, a coś tam?
Coś ten?
Że coś w domu? Coś tam.
To napiszę do ciebie, buźki.
Okej, dobra.
Który widziałam, no nie? I on do, nie, do mnie, żebym napisała do niej na Instagramie. Myślałam, że nie będę do niej, do niej pisać. Ona się, nie wiem, boi się konfrontacji czy co. I ona też gadała, że no, jak chcesz wyjaśnić, to napisz do mnie na priv, bla, bla, bla. A potem siedzi na tym pikniku z nim i mówi, ja nic o tobie nie mówiłam, ja nic o niej nie mówiłam, ja nie wiem, o co chodzi. Yy, ona wygląda na taką życzliwą dziewczynę, wiesz, jakby zobaczyła, że ludzie się spinają, że boi się odebrać telefon i że pierdoliła na mój temat, a, a teraz się z tego wycofuje, to zaczęła gadać, że wiesz, że no jestem życzliwa, bla, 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 i że to nie było specjalnie do mnie, tylko ogólnie o, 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 koleżankach, o koleżankach Roberta. Głupia cipa.
No to już widzę, że postanowiłaś nazwać rzeczy wprost.
Tak.
Dobra, dawaj ją na walkę.
Tyle. Gdzie ja się z nikim nie biję, jestem na stronie.
Dosia, co tu się stało?
Oglądaliśmy z Robertem. Co tu się stało? Już ci mówię. Yy, zaczęli się kłócić, ten jak on się nazywa?
Prezes Fen.
Nie, ten na Jo- Jóźwiak.
No, Jóźwik.
Jóźwik? Jóźwiak. Jóźwiak. Jóźwiak coś tam zaczął się sapać do Roberta, że co mu powiedziałeś, ulicz się ze słowami, bla bla. I chciał mu wyjebać. A Robert się cofnął i zajebał mu taką mlepę konkretną, taką...
Kurwa, ale jest gdzieś na kamerach?
Taką. Tak, to nagrane.
Za...
Ochrona ich przytrzymała, wyprowadzili chyba Jóźwiaka. Potem szedł to... Nie, nie, no czy tutaj wzięli go, cofnęli i...
Kurwa, zajebisty kamerzysta. No powiedział, że mam go nie kręcić, że mam stąd wyjść, bo on daje wywiad.
No nie, no nie, no wywiad daje, no nie, zobaczycie to...
Skąd miałem kurwa wiedzieć, że tu się z Jóźwikiem coś wydarzy?
Zobacz... Kurwa! Robert nie, Robert nie.
Kurwa, jestem tylko niewidomym muzykiem, czemu mnie szarpiesz? Włączyłaś cipą muzykę, no.
Osobowość.
Jebać Tekwana.
Biedny Tekwan, co mu tak się dostaje?
Taka pimp niech wychowuje swoje dziecko Nikosia. Ha. Pasut nie boisz ze
Ej, nie, nie angażujmy w to dzieci.
Małą dziurkę Dosi, że ją roz...
A, no myślałam, że Uberem. Coś to źle zrozumiałam.
Ja nigdy nic w życiu już nie wypiję, powiedziałem ci. Nigdy.
Nigdy?
Nie masz...
Widzowie, to się nagrało?
To się kurwa nagrało, nigdy się niczego nie napiję już. To nie, nie potrzebuję tego, nie chcę tego.
To tak jak ja.
Pół.
Pół.
<laughs> No za tydzień, ale nie na Fame, tylko na pra Prime M M A.
Jakie masz szanse? Jak, jak się oceniasz?
Słuchaj. Wygram na pewno.
A z kim y, walczysz?
Takim kickbokserem.
Znaczy z takim czy z kim?
Takim srakiem, co go nikt nie zna.
Aha, czyli jakiś...
Kamil, no taki kutas, no nikt go nie zna, no.
Kamil Kutas.
Razy, no.
Wieczoru? Kamil Kutas. No, mamy to. Kamil Kutas, coś, coś znamy takiego.
No, no to, to z nim, no.
I z nim walczysz, no świetnie. Dobra, pozdrawiamy Kamila Kutasa, no. No, walczy na Prime.
Na swym kiku. Były dupek zawsze z nudów czasem pięty żuje, chociaż chuja ma w zaniku, żony gania na swym kiku. Żony gania na swym kiku.
Jak się czuł?
Dupy ganią go już procy, Pincherowi brak już mocy, bo nie umie go powstrzymać, kiedy pasut idzie dymać.
Jaki taniec! On już nagrywa teledysk.
Będzie walka na kutasy, chociaż obaj to łamasy, robią wszystko dla poklasku, by świecić
w pełnym blasku.
Dupy karmią go już prosy, Pincherowi brak już mocy, bo nie umie go powstrzymać,
kiedy pasut idzie dymać. Weź nie w moją stronę.
To jest różnica.
No i co powiedziałaś, że nie?
No bo co to za takie podchody? Ty, ty masz pięć lat, że takie podchody? Czy ty się z tym dwunastolatkiem, który najebał Tazemu, <laughs> spiknąłeś i cię nauczył takich rzeczy?
Co ten Tazy powiedział, że, że z typem co dwanaście lat.
Nie.
To wszystko tłumaczy.
Jakbym połknął swoją... Sp... Wiesz, o co chodzi?
Tak. Domyślam się.
Widzowie, dzisiaj Maciek mnie poinformował, że jakieś żartownisie są na czacie, tak? Na kik. Rozumiecie, jest to spowodowane... Nieważne, tak, tak czy siak. Jestem w zacnym gronie jednych z pierwszych osób, która dostała bana na Kiku. A za to dostał ten Adamcy? Kto to w ogóle jest?
Ten, co siostrę ruchał, jej dziecko
Ten, co z siostr, ten, co z siostrą sypia, tak? To dobrze zostałem poinformowany przez moich kolegów tutaj, to to super. Patrz.
No bo nie wiem, ty masz jakieś dziwne, ukryte talenty. Gdzie coś tego
Patrz! Trafiłem?
W szafkę i...
Najważniejsze, że się udało zapobiec wysypaniu się tego całego gówna.
Ja pierdolę, jaki burdel. Eee, no dobra, no to mamy tu. Jak, nie wiem, jesteś naćpany i masz narkotyki przy sobie, to nie, nie, nie napadaj nikogo na ulicy. Jak posuwasz siostrę, to, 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 to jej nie zalewaj. Wiecie, o co chodzi? To jest taka, taka lekcja życiowa, że jak się odpierdala jedną rzecz, to już jedną rzecz tylko. I wtedy, moim zdaniem, wtedy życie... Jest, kurwa, faktycznie. Alcia X osiemnaście.
Alcia X osiem, no chyba tak, coś takiego piszą.
Siemka. Wpadasz na streamka w końcu? A? Ona w co ona mnie ugryzła? W usta, czy...
Czekaj.
Au! Ała! Ała!
Sorry.
A. Odbiło mi się od języka.
Nogi w policję. To złoty strzał pasutowego peniska, który jest posypany speedem.
Dawaj. Ja pierdolę, jakie chore fan...
Pasut nieźle żre kości.
Ale wy jesteście głupsi ode mnie, naprawdę.
Yeah! Trafione.
Widzowie, ogólnie oceniam, jako odbierający jedzenie, serdelka na... Zostaw już, bo... Co?
Mam tym rzucić w ciebie?
Nie, masz strzelić tak jak ja strzeliłem dwa razy mi się udało, a tobie ani razu, Maciek. Strzel mi z procy z tym. Co teraz mają pomyśleć matki, co nie chcą dzieci karmić, że się nie nakarmić z procy? Nie! Pokażemy, że się da, nie poddajemy się. Zajeb w tym. Najpierw naciągnij, tak, naciągnij, a potem przekręć jednocześnie. Naciągnij tak, no.